Siemano widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z nowego sezonu Fortnite. Jak wiecie, niedawno ruszył nowy sezon, więc pora grać. Trochę mnie nie było, przepraszam was za to, ale byłem na wakacjach, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie właśnie najlepszą bronią oraz najlepszym medalionem w grze. Chociaż do medaliona mam lekkie wątpliwości, ale ja nie przedłużam, widzowie, no i zapraszam was do pierwszej gierki. O, chłopie, tańczymy z nim, tańczymy z nim, tańczymy z nim. O, ale chłopie, masz dorąbane te ruchy. Zarąbiste widzowie, jest ten ziutek, pewnie jest mega spocony, ale dobra widzowie, mniejsza w to. Oczywiście widzowie, pierwszą miejscówką, na którą sobie polecimy, będzie to właśnie rojowisko, ponieważ tam znajduje się królowa oraz tak naprawdę najlepsza broń w grze moim zdaniem. I przy okazji medalion, chociaż z medalionem miałem lekkie problemy, bo próbowałem, widzowie, testować ten challenge jakby poza odcinkiem, żeby sobie obczaić mniej więcej co jest i ja nie mam pojęcia dlaczego, ale nie mogłem w ogóle znaleźć żadnego medalionu, w sensie dropiła mi ta broń z tej królowej, ale w ogóle nie byłem w stanie dropnąć po prostu tego medalionu, nie wiem dlaczego, możecie napisać mi to w komentarzu w sumie, bo nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. No i kurde, mam nadzieję, że to nie jest kwestia, nie wiem, że czegoś nie zrobiłem i tak dalej, wyjdę na głupka, ale tak też widzowie oczywiście może być. Dziękujemy kierowcy busa oczywiście. No i lecimy sobie właśnie na te rojowisko, skałę, bo jak widzicie, to jest strasznie dużo osób, leci mi ich, chłopie, zaraz komputer wywali, mi zaraz widzowie komputer wywali, ale... Dobra, weźmiemy sobie oczywiście tego Epic Chesta może jednak, zamiast tej skały, po prostu weźmy z tego Epic Chesta, dropnijmy z niego cokolwiek dobrego, cokolwiek w miarę okej. Jest to oczywiście pompa, ona jest akurat dosyć spoko. Tutaj w ogóle jest też Epic Chest, więc sobie go też otwieramy, zobaczymy sobie co... Oj, co tu się dzieje? Chłopie, z tym ekranem tutaj to jest niezła zadyma, ale weźmiemy sobie oczywiście też to. Nie wiem, co mogę wziąć chyba. Amunicję mogę sobie dupnąć przy okazji, żeby lipy nie było. Wezmę sobie oczywiście, wypiję te minsy, które tutaj oczywiście mam. Chłopie, mam 23 FPS-y, chłopie, komputer mi już w ogóle nie chodzi, ale dobra, nieważne widzowie, nieważne, nieważne.
5 hours later.
Dobra widzowie, tam jest w ogóle właśnie ta królowa, właśnie zrespiła ta królowa, kurde, nawalają ziutki tą królową, tutaj jak widzicie sporo osób jest mimo wszystko. Spróbuję może go dobić, nie, a dobra, chłopie, ta królowa to ona zaraz prawdopodobnie padnie w ogóle, ale kurde, nie mam pojęcia, czy uda mi się ją w ogóle zabić, bo to sporo osób i ona strasznie w ogóle, nawet sporo damage'a bije, chłopie, jak cię trafi z parę razy, to chłopie już trochę potrafi zadać ta królowa, ale chciałbym ją od razu zabić, bo chłopie, fajnie jakby mi się udało zdobyć w ogóle ten o, te robaki w końcu przywiózł. W ogóle te robaki mi się kojarzą z tymi zombie, nie wiem czy kojarzycie, ale były takie zombie, nie pamiętam, który to dokładnie sezon, ale po prostu były takie zombie, one też akurat były takie chyba, no też chyba były na hita z tego co pamiętam, ale nie jestem pewien w 100%, ale one wydawało mi się, że chyba były na hita. No chłopie, ty leżysz, chłopie, ośmiornico, ty chłopie, nawet nie wiem jak to nazwać, aha, nie mam HP, znaczy ja nie mam ammo, ale dobra, to nieważne. Rozwalę sobie ją tak. Chłopie, patrz, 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 biorę ammo, biorę ammo. Co to jest, co to jest, co to jest? No jest oczywiście broń, widzowie. I nie wiem czemu, nie, ale nie ma medalionu, nie ma medalionu, widzowie. Nie ma medalionu, nie ma medalionu. Biorę sobie oczywiście też to, żeby lipy nie było, klasyczek. Widzowie, uciekam, uciekam, uciekam. Jak najbardziej się da, jak najdalej się da, ale jak widzicie nie idzie mi najlepiej. Okej, dobra, one się klonują cały czas, one się cały czas klonują. Muszę znaleźć jakąkolwiek furę, żeby od razu sobie gdziekolwiek pójść, bo jak widzicie jest tu trochę jakby ludzi na pewno się znajdzie zaraz i będzie przypał dość spory, a...
Ja bym chciał mimo wszystko to zrujnować. Dobra, chłopie, a on ma mało, leży, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Chłopie, mam nadzieję, że to nie ma jeszcze 8 typa. Dobra, bierzemy jego wszystko po prostu macy, cokolwiek miał, bo potrzebujemy jak najwięcej oczywiście też maców. Ten chłopiec jest jakiś agresywny strasznie, ci ludzie są dość agresywni. Jak widzicie, widzowie, nie mogłem znaleźć w ogóle medaliona, nie było go po prostu z tej larwy, ale nie wiem, widzę, może to jest moja wina, możecie mi poprawić w komentarzu, dlaczego tak się dzieje, a ja sobie po prostu ucieknę w tę stronę i na spokojnie wypiję sobie oczywiście też te mięsy, które mam z tego ziutka. A, no i one będą mnie przez całą mapę goniły, czy o co tu chodzi? Ty mordeczko, ale ty wiesz, że no ty zaraz padniesz, jakby w sensie <laughs> to nie ma sensu, że one mnie gonią przez całą mapę, ale dobra, leżą sobie po prostu. Weźmiemy, otworzymy sobie skrzynkę, uleczymy się i może wrócę tam, może go znajdę ten medalion, ale wydaje mi się, że ja nie wiem dlaczego, nawet nie wiem w sumie dlaczego nie mogę tego medalionu wziąć, ale dobra, wywalę sobie to, zagram tylko i wyłącznie tym i tym oczywiście, więc sobie to też przy okazji wypiję, to też przy okazji wypiję, bo to mi da chyba fulla z tego co pamiętam. Dobra, daje mi fulla, mam człowieku 3 FPS w Fortnite i ledwo mi to chodzi, ale widzowie, mam nadzieję, że docenicie moje starania chociaż lajkiem, bo no dosłownie mam chłopie 3 FPS czasami. Widzicie widzowie, to w ogóle nie było medalionu w tym, więc ja nie wiem, o co chodzi z tym medalionem, po prostu ja jestem jakiś z Chin. A dobra, co to jest? Dobra, biorę sobie to, biorę sobie to, biorę sobie to, biorę sobie oczywiście to. No nie wiem, te robaki mnie tak irytują cały czas, nie wiem, chłopie, one leżą. No i tutaj nie widzowie, jak widzicie, nic nie ma, kurde. Dobra, leżą, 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 leżą. Leżą, leżą, dobra, leżą, let's go, let's go, let's go, dobra. O, to jest w ogóle helikopter! Ej, są helikoptery w Fortnite? Ej, co jest? Zaraz ziutek we mnie nawala z góry, ziutek we mnie nawala z góry. Dobra, nie, ucieknę sobie tym, po prostu impulsem uciekam. Uciekam widzowie impulsem jak najdalej się da. O, teraz tu są te. Chłopie, auto moje nowe. Chłopie, biorę to auto i normalnie uciekam przed tym ziutkiem. Nie wiem czemu w ogóle ten ziutek mnie cały czas atakuje, ale ja sobie po prostu ucieknę, chłopie, tym moją nową furą, widzę, możecie ocenić moją furę w ogóle. Jak oceniacie moją nową furę, dosłownie dopiero ją kupiłem, jak widzicie. <laughs> Nie, dobra, lecę sobie do strefy i jest w ogóle 37 osób. Ja bym chciał zrobić oczywiście więcej killi, tylko fajnie by było się jeszcze trochę poduleczyć. Dosłownie leciutko się poduleczę tymi mięsami, mogę zacząć nawalać tych innych ziutków, bo kurde, jak najwięcej killi, im więcej killi, tym lepiej w sumie tak naprawdę, no. Fajnie byłoby tych killi zrobić po prostu jak najwięcej się da. Przy okazji tego drewna też trochę tutaj chłopie nałupię, żeby lipy nie było. No to drewno trzeba chłopie nałupać jak najwięcej się da. No i dobra. No nie, to jest a nie, to jest bot, ale tam jest też ziutek z botem. Jak widzicie, oni są razem. Oni są razem. Ej, dobra, ja nie wiem, czy to mogę chyba nawet na daleko z tym nawalać. Od 90, widzicie, to nawet dużo zadaje na daleko. To jest jakby taka pompo, nie pompa. Jezu, co jest? Ej, co? Ej, jest po mnie, jest po mnie. Nie wiem, w którą stronę mam uciekać, nie wiem, w którą stronę mam uciekać, nie wiem, w którą stronę mam uciekać. Dobra, uciekam, dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Uciekam jak najdalej się da, uciekam jak najdalej się da. Nie wiem, czy mi się to uda, nie wiem, czy mi się to uda, widzowie, nie wiem, czy to mi się uda. Ja pierdzielę, ja mam chłopie 6 FPS-ów. Ja mam 6 FPS-ów, mi komputer przestaje, nie wiem, działać po prostu, no.
Dobra, rozwalę to, rozwalę to, rozwalę to, rozwalę to. Rozwalę to, rozwaliłem, let's go. Nie, nigdzie mi to nie teleportnie raczej. Szkoda, szkoda, chłopie, wczytuję mi nowe po prostu, wiecie, platformy i tak dalej. Wczytuję mi wszystko, wszystko nowe rzeczy. Ja mogę z tym uciec. Nie mogę nawet tym uciec, no. No i wezmę sobie może tą bańkę rozwalę z tym. Zobacz, co mi tutaj dało. Dzięki, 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 wariacie. Dobra, leczy się, leczy się, jak najwięcej się trzeba po prostu leczyć, żeby mieć jak najwięcej po prostu tego HP i tak dalej. Sobie oczywiście biorę tego robaka i wbijam się oczywiście do strefy. Tylko trzeba by było jakoś się tak, nie wiem, z drugiej strony. Aha, czyli musimy wrócić w ogóle w tamtą stronę, więc zarąbiście. O chłopie, ty, zgliczowałem się w tym kamieniu. Chłopie, zgliczowałem się w kamieniu. Ej, co jest? O, dobra, ale mogę przejść, ale zarąbisty był, <laughs> normalnie widzowie. Można się chłopie chopać w... Boże, co ja gadam, można się chować w kamieniu. Można się, widzowie, chować w kamieniu, dosłownie. Dobra, nie, uciekam, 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 jak najdalej się da, uciekam. Jak mogę? Mogę? Ej, mogę, patrzcie! Ej, co jest? Ej, co jest? Ej, to jest dorąbane. Chłopie, mogę się... Ej, chłopie, mogę być w tym, wyrzutnią rakiet. Mogę też z drugiej strony. O, tutaj też bym chciał, tutaj też bym chciał. Muszę się wybić, muszę się wybić. Let's go, let's go, widzowie. To jest najlepszy rotate, widzę, w grze chyba. Nie ma lepszego rotate'u w grze niż ten, chłopie, robak. <laughs> Robak rotate. Ale furę, ale zmieniłbym sobie w sumie furę. Zmieniłbym sobie w sumie furę. Biorę sobie po prostu furę i sobie po prostu szukam jakichś ziutków, bo jest 18 osób, ja mam tylko i wyłącznie w sumie jednego killa, więc to jest akurat dość słaby wynik. Ej, jest tam ziutek, jest tam ziutek, jest tam... Jest tam ziutek, dobra, chłopie. Ej, od kiedy są statki w Fortnite? Ej, co jest? Ej, co? Czekaj, coś mi ominęło chyba w Fortnite. Czemu są jakieś statki, czy jakiś chłop... Ej, ja mam 3 FPS, ja mam 3 FPS, ja mam 3 FPS, bo mi nie wiem, co robi się dzieje z komputerem. Gdzie jest ziutek, gdzie to jest ziutek? A, za plecami jest. A, dobra, on ucieka, on ucieka, dobra, wbijam się w niego. Musimy się go od razu, chłopie, musimy go zabić, nie? To nie może być tak, że, chłopie, my go nawalamy, a on se żyje tego. Okej, dobra, nie, uciekam sobie. Znaczy wezmę sobie furę po prostu i pod jednym kątem go po prostu rozwalę, no bo to jest, chłopie, jest jakiś bambiczek, no. Pozdro, pozdro, bambiczku. Bambiczku. Bambiczku, chłopie, ty jednak nie jesteś bambiczek chyba. Chyba się taki nie jest bambiczkiem, tak jak mi się wydawało. Chyba że tak jest dość spocony, jak on mi tyle damage'u zadał, no. Ej, nie ma nigdzie jakiegoś biga do uleczenia chociażby? O, dobra, są TTT. Biorę sobie to. O, siema, wariacie. Ej, co? Co? Ej, co? Ej, co? Kolego, kolego, co tu się stało? Czemu ty mnie... Czemu to się zbagowało dziwnie? Co tu się stało? Co tu się stało?
Dobra. No nie, Najgorzej. Kurde, widzowie, jak widzicie, zająłem 9. miejsce, czyli nie było najlepiej, ale próbowałem, widzowie, zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby po prostu zwinować to, ale niestety zająłem 9. miejsce, ale widzę, jeśli chcesz jakiś inny challenge, to możesz zaproponować go w komentarzu, a my widzimy się w następnym odcinku, siemano. 15.